Cześć, witam was wszystkich serdecznie na kanale Golden Maniek. Witajcie w tą taką letnią już pogodę, bo dzisiaj naprawdę ciepło w Londynie, prawie 20 stopni, także koszulek już się przywdział. <laughs> Cieplutko, cieplutko, chociaż ta pogoda taka zdradliwa, więc trzeba na siebie uważać mimo wszystko, bo to zmienia się co chwila. Co chciałem powiedzieć? Odcineczek łączony standardowo będzie najpierw pole, a później będzie Tamiza. Zobaczycie, co udało mi się dzisiaj znaleźć na Tamizie. Może jeszcze jutro wyskoczę, także postaram się złożyć materiał taki z dwóch albo z trzech wypadów. Serdecznie Was oczywiście zapraszam do oglądania. No i dziękuję Wam za poprzedni odcinek, który miał naprawdę dużą frekwencję. Tam już jest ponad 60 tysięcy wyświetleń. Dziękuję za wszystkie gratulacje pierwszego złota. Wielkie dzięki. Słuchajcie, ogłoszenia duszpasterskie standardowo przypominam, że w sklepie odyńce.pl znajdziecie zniżkę na hasło Maniek. Wpisujecie Maniek, parę groszy zawsze tam urwiecie, darmowa wysyłeczka, także warto, bo pokazały się nowe, najtańsze jakieś simplexy, także wejdźcie, zobaczcie, może ktoś na majówkę sobie taki wykrywacz zakupi i będzie startował z tą przygodą, bo naprawdę, kochani, fajnie chodzi się z wykrywaczem. Kto jeszcze tego nie spróbował, serdecznie do tego zachęcam. Standardowo jeszcze przypominam o subskrybowaniu, komentowaniu, kliknięcia tego dzwonka, aby być na bieżąco. Ja już nie przeciągam, zaczynam szukać. Miłego oglądania. Hejka! Słuchajcie, są pierwsze straty, pinpointer mi przestał działać. Pierwszy minus dzisiejszego pola, ale za to jest plus. Pierwsza moneta dzisiaj. Proszę bardzo, Dawid już tam przeciera.
Edziu,
Edziu, pokaż go tego. No jest. Edwardo. Nożyco ręki. Kolejny chami.
gratulacje. Weź
Jednak przynosisz mi szczęście. Dobry jesteś.
zaproś tego dziada.
A już myślałem, że to klątwa jest jakaś.
A daj spokój, ja już mam dość tego życia już. Dawaj tu jakiś, masz ten sznurek jakiś?
Co mam? Nie, nie ma się tu gdzie wieszać, stary, to nie ma, to nie ma.
Łopatę przytrzymasz do góry.
<laughs> Ale zdenerwowałem się, bo mi się pinpointer rozwalił. Kolejny, czwarty już w mojej karierze. Długo czekaliście na tego gościa, w końcu się zjawił. Ale słuchajcie, no miał przyczyny, robił kampera. Serdecznie zapraszam was do Goblina. Zobaczycie, ile tam, Dawid, ci to zajęło budowa tego kampera. Półtora?
Miesiąc i tydzień, no. Bez weekendów.
No. Bez weekendów, miesiąc i tydzień wybudował kampera, także gratulacje.
Weekend tylko miłość. Miłość, słońce.
Miłość Zakopanym, a tak to no jestem z niego dumny, naprawdę dumny jestem z niego jak z młodszego brata. Postarał się, widziałem to, zobaczycie u niego w filmie.
Nie ma pieniędzy, Nic przy sobie.
Ale działa. Dobra, do rzeczy. <laughs> Bo to nie o nim jest film przecież. Tu jest film o historii, o poszukiwaniach wspólnych, radości, euforii i takim oto znalezisku. Piękne, piękne znalezisko. Ja pierdolę, znowu on, kurwa, zaczyna mi tu wchodzić w kadr. Aż mi nie chce wyzumować. Piękna klamerka i tyle materiału. Stęskniliście się za nim? Bo ja tak, dawno z nim razem nie kopałem. Z tą mordą niewierną. Zjeżdżaj, dziadu, ode mnie! Kolejny piękny sygnał i kolejna klamra. A myślałem, że to miejsce tak dobrze zrobiłem. Chodziłem linia za linią, a to sygnał za sygnałem wychodzi. Goblin teraz przed chwilą też kawałek znalazł. A ja taką o. Po umyciu myślę, że będzie się pięknie prezentowała. Dawno takiego typu nie wykopałem, także trafi do gabloty. Powiem wam szczerze, zaorane zostało guzikowe pole, ale nie tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Myśleliśmy, że farmer według kalendarza Majów i po tym, jak to ja mówiłem, Dawid, po tych księżycach Saturna on te pola uprawia. I myśleliśmy, że tam będzie kukurydza w tym roku siana, że tam ta pierwsza gwiazda oświetliła to pole i tam będzie to sadzone, no ale no niestety. <laughs> Kalendarz Majów i pierwszy księżyc Saturna tam zaświecił.
Kobieta jest spocona o 14, to
<laughs> On mówi, że ta jego kobieta jest o 14 spocona i on wtedy wie, kiedy sadzić. No dobra, <laughs> lecimy dalej. Już powolutku, kochani, kończymy. Na dzisiaj zrobiliśmy sobie rekonesans z Dawidem. Idziemy już powolutku w stronę samochodu i żetonik! Norberg żeton, dawno go nie było. Miedziany hamerek 1500 albo tam 1600, już nie pamiętam. Dużo tego się przewinęło, ale jakoś starość, nie radość, pamięć <laughs> ucieka. Ale jakiś taki dziwny, taki inny. Trzeba mu się przyjrzeć w domu, może jakiś ciekawszy jest. No, ta strona taka standardowa, a tu z tyłu taki inniejszy jest niż inne. <laughs> Ale powiedziałem, ja pierdzielę. <laughs> Dobra. Jak coś, to widzimy się przy kolejnym dołku. Albo na Tamizie, albo nie wiem, albo w polu. Zobaczymy. Witam, kochani, z nad Tamizy. Wczoraj było pole. Dziś przyszedłem na Tamizę. Miejscówka też fajna taka Wandsworth. Tutaj wpadły złotka. Także idę sobie tam troszeczkę w stronę śmigłowców poszukać po tamtej stronie. Później wrócę, jak się tutaj więcej odsłoni. No ale już jest znajda na oko i nie omieszkam już wam jej pokazać. Proszę bardzo. Co my tu mamy? Medal. London Area.
Ole medalisko. Kurde, nie trenowałem, a taki medal dostaję. Golden Maniek na medal. Proszę bardzo, nie wiem, w czym to było, chyba jakieś judo. Tak mi się wydaje, zobaczcie. Judo. No dobrze, tu widzę. G, U, judo. Umiem czytać jeszcze po japońsku, także nie jest źle, ale zobaczcie, jakie medalisko. Czemu to ktoś tutaj rzucił? Nie mam pojęcia, ale ja zabieram ze sobą. Techniczna, bo musiałem chwilę poczekać, zanim ten helikopter wystartuje, a ja tu wykopałem z dołka taki oto pojazd. Słuchajcie, kochani, pierwszy motocykl ogólnie chyba z Tamizy. Taki pojazd, od czego to, z jakiej to bajki, z jakiego to filmu, to nie mam pojęcia. Także jak ktoś wie, proszę napiszcie w komentarzu, skąd, od czego taki oto motocykl. Piszcie w komentarzach, z chęcią bym się dowiedział. Piękny taki, zrobię później mu lepsze zdjęcie. Ciężki, metalowy jakiś. Wlazłem w takie zagłębie <laughs> tamizowe, gdzie można znaleźć sporo różnych ciekawostek. Na przykład taką oto maszynę. Czy to maszyna była do liczenia jakichś banknotów czy czegoś? Spora taka. Chociaż na banknoty to może za duża. Więc nie znam się na tym. Nie wiem, czy to było właśnie do liczenia. Ale to takie widzicie. Wszystko tutaj te lekkie śmieci, które gdzieś tam z Tamizą płyną, gdzieś tu się zatrzymują w tym rogu. Ale tu wam pokażę znalezisko na oko. Kolejny, tym razem taki drewniany. Ten taki ładniejszy. Nie wiem, czy go kurczę zabierać, czy nie. Taki drewniany to już taki solidny. Fajny, leciutki. Wyrzeźbiony z drewna. Cholera, zastanawiam się nad tym, czy go zabrać, czy go nie zabierać, czy go po prostu tu zostawić. A nic, nie znam się na tych wszystkich bożkach, więc lepiej niech on tu spoczywa. Ja i tak na niego nie mam miejsca. Szukam skarbów, szukam monet, a nie tam jakichś bożków. <laughs> Słuchajcie, już wiecie, co się dzieje. Jak Maniek kamerę przekłada na początek, żebyście zobaczyli tą mordę uśmiechniętą, to znaczy, że już jest dobrze. Właśnie przed chwileczką <laughs> przechodziłem sobie, mówię, nie wiem, z godzinę czasu, nic, nic, same współczesne monety, same współczesne monety, nic więcej nie mogłem znaleźć.
Aż w końcu wór, jak to powiedzieć, z tym żółtym materiałem się chyba otworzył. Pandora się otworzyła, bo jest kolejne złotko w tym roku. Pierwsze z Tamizy, drugie w tym roku. I już Wam pokazuję. Szedłem sobie dosłownie, tu chciałem na skróty przez wodę. Idę, pynk, sygnał. No i co? Już Wam to pokazuję. Nic specjalnego. Oczywiście biżuteria, ale złota. Proszę bardzo. Złoty kolczyk z napisem Sister, czyli dla siostry. Tutaj mamy jakąś próbę 375, czyli to jest to najniższej próby, 9-karatowe złoto. <laughs> Jakie one by nie było, cieszy przeogromnie. Sami zobaczcie, jest 9-karatowe złotko. To jakiś dmuchaniec taki pewnie w środku. Nieważne, jest złoto. Jest złoto, kolejne złoto. <laughs> Mi się tak cieszy, bo powiem wam szczerze, myślałem, nic nie wychodzi, nic nie wychodzi. Aż w końcu udało się po raz kolejny trafić złotko. Ale jest dobrze, ale jest dobrze, jest drugie złoto w tym roku. <laughs> Ale się morda mi cieszy. Dobra, kochani, wracam do okopania. Godzinka jeszcze przede mną, także może uda się coś znaleźć. O i dzisiejsza najstarsza moneta, jaką do tej pory wykopałem. Szału dzisiaj nie ma, nawet jednej baby na wózku nie znalazłem. Jedna, druga pensa. Zaraz spojrzę, który to rocznik, jeśli oczywiście zobaczę. Jeśli będzie tutaj widać. Elizabeth. No i tutaj... Czekajcie, dajcie mi chwilę. No i wypatrzyłem, wypatrzyłem, ale ciężko tutaj jest na wysokości głowy. Data 1971, także serdecznie pozdrawiam. 71 w tym odcinku i mówię, jak do tej pory najstarsza moneta, jaką udało się wykopać. Pokrążę jeszcze chwilę i taka piękna pogoda, że chyba trzeba odpalić jakiegoś grilla, jakąś złoty napój się napić, bo to <laughs> jest co uczcić. Kolejne złotko, także cieszę się ogromnie. Przypominam standardowo, że nadal trwa zabawa Odyńce i przyjaciele. To już chyba ostatni tydzień przed targami ProArma, także jeśli ktoś ma ochotę jeszcze zgarnąć zestaw kubeczków, serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w zabawie. Wystarczy, że zostawicie komentarz o byle jakiej treści, a ja z tych komentarzy rozlosuję zwycięzcę. Także tak to wszystko się prezentuje. Szukam dalej. I kolejne znalezisko na oko, już co niektórym dobrze znana. Żebyście nie mieli żadnych dziwnych skojarzeń. Zatyczka Od jakiegoś sosu, wiktoriański sos albo georgiański, no nie jestem tutaj już w stanie tego ustalić, ale taki od bardzo popularnego jakiegoś tutaj sosu w Anglii, szklana taka zatyczka. Już kilka takich sztuk znalazłem, kilkadziesiąt takich sztuk już znalazłem, można powiedzieć, bo kiedyś na polu znalazłem, chyba była jakaś fabryka albo jakieś wysypisko, bo nie wiem ile mam tego, z 50 sztuk, może więcej takich koreczków szklanych. Dobrze, szukamy. To jest to miejsce, gdzie kiedyś z Odynem tutaj się cieszyłem właśnie w tym miejscu, jak znalazłem to swoje takie złotko, które do tej pory nadal nie jest zidentyfikowane. No to miejsce już dało tutaj sporo, bo ja znalazłem tu ten kawałeczek tego takiego jakby do brody złotego przedmiotu. ODYN tu znalazł złoty pierścionek, ja znalazłem złotą obrączkę, dziś złoty kolczyk, także złocodajna miejscówka. A tak poza tym no nie ma tutaj zbyt wiele sygnałów. Raz na jakiś czas coś wpada. No zobaczymy. Jak nic nie wpadnie, to widzimy się już na podsumowaniu. Podsumowanie zaczynamy standardowo od ołowiu. Troszkę tego wyszło, do tego troszkę kolorku. Nie ma tego za wiele, ale to i dobrze, mniej schylania. No, przechodzimy teraz do tych lepszych fantów. No i zaczynamy, kochani, podsumowanie. Na pierwszy rzut wpada oczywiście piłka, którą znalazłem na oko. Przytargałem, bo w bardzo dobrym stanie. Syn będzie na pewno mega zadowolony z tej piłeczki. No i Tamiza. Tamiza, London Area, medal z judo wleciał na sam początek. Do tego 15 monetek, guziczek jakiś Royal. Tutaj muszę doczytać dobrze. Dwa guziczki takie zwykłe. Pięciopensówka stara, jedna, jedna druga pensa. Ten motocykl, którego widzieliście na nagraniu, jeśli ktoś oczywiście wie, proszę piszcie w komentarzu. Koreczek szklany od sosu. No i oczywiście znajda tego wypadu. To jest 9-karatowe złoto. Za chwileczkę je pójdę zważyć. Zobaczymy, ile to waży. I tutaj zobaczycie w prawym dolnym rogu, ile to złotko waży. Tu pewno dużo tego nie ma, bo to taki widać dmuchaniec. No ale złoto to złoto, nie ma co narzekać. Co niektórzy pewnie powiedzą, że już staje się to nudne. Pole, które byłem razem z Goblinem. Guziczki, plomba, kolejny guziczek jakiś georgiański, naparstek, dwie klamry. Tutaj mamy prawdopodobnie jakiś ołowiany token, norubek żeton, no i hamerek z wypadu jako pierwsza moneta i pierwsze srebro, także ja jestem mega zadowolony. Nie ma tego za wiele, ale i tak uważam, że wypady były zacne, także kochani, jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić śladu po sobie, komentarza, subskrypcji oraz łapki dla lepszego zasięgu. Ja się z Wami jeszcze nie żegnam, bo przejdę teraz przed komputer wylosować dwa zestawy kubeczków.
Zapraszam. No i kochani, zaczynamy losowanie dwóch zestawów takich oto kubeczków. 7 kubków może trafić do jednego z Was. Odyńce, Underground Passion, Golden Maniek, Hylozaur, Goblin, Corsair i oczywiście Odyn. Tak się prezentuje taki zestawik. Ja już sobie komentarze wczytałem. Tutaj mamy 695 komentarzy. Także losujemy, nie przeciągam. Tutaj zobaczymy, komu się tym razem poszczęści. Kto wylosuje taki zestawik. Zoltan Odkrywca. Zoltanie, serdecznie Ci oczywiście gratuluję, mordeczko. Kurczę, stary, cieszę się ogromnie, że to do Ciebie taki zestaw kubeczków trafi. Wiesz, jak się ze mną skontaktować, także serdecznie Cię zapraszam, a ja już nie przeciągam, losuję kolejnego zwycięzcę. No i komu teraz się poszczęści? Arek L. Arek L. Czy to złoto, to jakaś moneta? Pozdrawiam serdecznie, Arku. Prawdopodobnie jakiś guziczek albo część spinki do mankietu. Jeszcze tego nie wiem, nie udało mi się ustalić, ale gratuluję Ci wygranej zestawu 7 kubeczków. Odezwij się proszę do mnie. Wszystkie dane kontaktowe znajdziesz pod każdym moim filmem, czy to będzie Messenger, czy też e-mail. Serdecznie Cię zapraszam, a ja wszystkim serdecznie gratuluję i dziękuję za wzięcie udziału w zabawie i zapraszam wszystkich serdecznie do kolejnej zabawy. Piszcie komentarz, a ja w następnym odcinku rozlosuję kolejnych zwycięzców. Dziękuję.